Panie Danielu, mogę przerwać?
Naturalnie.
Daniel Marciniak, rekonstruktor, co było widać, i jednocześnie pracownik działu edukacji Muzeum Historyczno-Archeologicznego w Ostrowcu Świętokrzyskim. Dopytam, co pan przed chwilą robił?
To, co tutaj miało miejsce, jest to próba stworzenia repliki zabytku, repliki siekierki z krzemienia, w tym przypadku świeciechowskiego. Na razie idzie dobrze. Na razie idzie dobrze.
Czyli z tego czegoś powstanie siekierka?
Tak, finalnie z tego czegoś powstanie mniej więcej takie coś. Może ciężko sobie to wyobrazić, ale przy odrobinie wprawy, doświadczenia z kawałka surowego krzemienia można stworzyć narzędzie w pełni sprawne, zdolne do ścinania drzew.
Czy takie działanie to jest właśnie jedno z działań rekonstruktora?
Między innymi tak. W moim przypadku wiąże się to właśnie też, moje działania rekonstrukcyjne wiążą się z rzemiosłem, z odtwarzaniem różnych technologii, sprawdzaniem tego, eksperymentowaniem. Przy okazji jesteśmy taką też bazą pomocniczą dla archeologii. No śmiało można też powiedzieć, że zajmuję się w pewnym stopniu archeologią eksperymentalną, czyli odtwarzam te technologie. No i wtedy archeolodzy mogą sobie te wytwory współczesne, repliki porównać z zabytkami.
Panie Danielu, co jest takiego najbardziej satysfakcjonującego w tej pracy, w rekonstrukcji?
W rekonstrukcjach można by to też powiedzieć w imieniu innych rekonstruktorów, którzy zajmują się różnymi innymi dziełami odtwórstwa, no bo niektórzy podchodzą do tematu bardziej teatralnie, tworzą inscenizację. No ja głównie skupiam się na przedstawianiu tej wiedzy, czy to archeologicznej, czy rzemieślniczej, czyli właśnie prezentacji zwiedzającym turystom właśnie tych technologii, technik, często już zapomnianych współcześnie.
Wspomniał pan, że jest pan rzemieślnikiem. Czy samo eksperymentowanie z tymi technikami, dawnymi przecież i wręcz zapomnianymi, to jest to coś, co pana ciekawi najbardziej?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Jest to bardzo satysfakcjonujące, gdy, tak jak mówię, z kawałka surowca przy odrobinie wiedzy i doświadczenia można stworzyć coś, zabytek, fałszywy zabytek niestety, gdyż taka siekierka przeze mnie wykonana, no, często niczym się nie różni od tych zabytków, które archeolodzy wyciągają z ziemi. Dlatego też częściowo moje działania muszą być tutaj obwarowane <clears throat> Przez archeologów, przez muzealników, żeby nie wprowadzać do obiegu fałszywych zabytków.
Panie Danielu, a czy ja mógłbym sobie jeden taki kawałeczek na pamiątkę naszego spotkania wziąć ze sobą?
No właśnie w związku z tym, co przed chwilą wspomniałem, niestety, ale nie, chyba że mi pan obieca, że wyłączy ten kawałek, pan ten kawałek archeologicznie, na przykład zarysuje go szlifierką diamentową albo u grawera laserem wypali jakieś logo. Wtedy ten mały odłupek, który niczym się nie różni od tych tysięcy, setek tysięcy zabytków leżących na polu górniczym w Krzemionkach, no wtedy coś takiego będzie można swobodnie sobie zabrać.
Panie Danielu, obiecuję, że po przyjściu do domu wezmę gwoździa i zarysuję gwoździem. Może być?
Chyba tak, gdyż żelazo nie było znane w pradziejach, więc no, możliwość zarysowania żelaznym gwoździem kawałka krzemienia, no być może częściowo wyłączy archeologicznie ten zabytek.
Panie Danielu, widzę tu mnóstwo fascynujących rzeczy. O, właśnie, miałem zapytać o to. Co to jest?
Jest to replika siekierki w pełni użytkowej. Ze znajomymi prowadziliśmy badania porównawcze, sprawdzaliśmy, jaka jest wydajność takiej siekierki. No i porównując właśnie ten mój wytwór do siekierki współczesnej, żelaznej, o podobnej masie, gabarycie, no to był czas pracy porównywalny gdzieś 1 do 27, czyli jedno uderzenie siekierą współczesną, żelazną do 27 dziabnięć tą krzemienną. No ale takimi zbudowano chociażby wielką osadę Gawroniec tutaj koło Ćmielowa, włączono do naszej strefy UNESCO-wej.
No ale Państwu do prac gospodarczych nie polecamy.
Nie, nie, nie polecamy. Idźmy z duchem czasu, zostawmy to, co minione tym archeologom.
A tę siekierkę mogą Państwo zobaczyć w Krzemionkach.